Dobry, miałeś tak kiedyś, że byłeś liderem swojego zespołu, szło wam wyśmienicie, aż w najważniejszym meczu sezonu się poślizgnąłeś i wszystko przepadło? Ja też tak nie miałem, ale Steven Gerrard miał. Zapraszam na skrót sezonu 2013-14 w wykonaniu Liverpoolu oraz przypominam, że w opisie jest link do mojego Discorda, na którym podaję wszelkie informacje o odcinkach. Liverpool te rozgrywki zaczął od meczu z przedstawicielem najbardziej archaicznego stylu gry na wyspach. Mimo to największym bohaterem był Simon Mignolet, bo to on w 89 minucie obronił karnego i dał 3 punkty The Reds. Spotkanie numer 2 jest niemal idealną kopią pierwszego. Sturridge strzela gola, a Mignolet ratuje dupę. W taki oto sposób Liverpool prześlizgnął się po dwóch pierwszych spotkaniach i wylądował na miejscu numer 1. Kolejka numer 3 i znowu Sturridge, i znowu Mignolet, i znowu 1-0. Jeśli ktoś teraz zaczął wątpić, czy Liverpool kiedykolwiek skończy mecz innym wynikiem niż wygrana jedną bramką, to mam dobrą wiadomość. Voldemort ze Swansea przełamał klątwę i Liverpool został zmuszony do strzelenia więcej niż jednego gola. Oczywiście udaje im się to za sprawą Sturridge'a i tego chłopa, co go wypożyczyli z Chelsea, ale mecz i tak kończy się remisem. Ten nie do końca korzystny wynik nie okazał się kijem w szprychach, bo The Reds ciągle przodowali w wyścigu. Jednak wynik pojedynku Southampton już nie był kijem w szprychach, a kijem w przełyku, tylko bramkarz uratował The Reds przed większym blamażem. Spadek na miejsce piąte, ale nastroje nie najgorsze, bo już w następnej kolejce wraca urugwajski Gryzak. Przypomnę, że był zawieszony za ugryzienie Chielliniego. Wampir chyba przez całą swoją absencję czytał Drakulę i oglądał wszystkie części Zmierzchu, bo od pierwszej minuty prezentował wybitną formę, którą skwitował dwoma bramkami. Ewidentnie był bardzo głodny gry. Newcastle przed następną kolejką uzbroiło się w czosnek i kołki. Miało to pomóc w poskromieniu Suareza i powiedzmy, że pomogło częściowo, bo wywalczył on karnego i zanotował asystę, ale mecz skończył się remisem, więc dla Newcastle z tamtych czasów to był sukces. W kolejnej serii gier zawodnicy West Bromu zapomnieli się zapoznać z podręcznikiem małego łowcy wampirów i niestety bezlitosny Suarez wdupcył im hat-tricka. Zdobyli bramkę z karnego, ale nieziemsko gibający się Sturridge podtrzymał różnicę trzech bramek w wyniku. Arsenal jest pierwszy i ma 2 punkty przewagi nad resztą, ale każdy wie, że wcześniej czy później spadną niżej, oni to mają w DNA wpisane. Jednak w tym sezonie kibice kanonierów mogą się łudzić dłużej niż zazwyczaj, bo ich zespół w następnej kolejce pokonał Liverpool, czyli bezpośredniego rywala, i ugościł się na dłużej na pierwszym miejscu. Ciasna i groźna czołówka, całe szczęście, że Fulham z tej czołówki nie jest i można sobie na nich bilans bramkowy podreperować. Liverpool przybrał taktykę, żeby z bezpośrednimi rywalami nie przegrywać dużo, a frajerów golić do zera. Teraz przenosimy się na Goodison Park i zobaczymy wielkie derby Merseyside, w których strzelanie zaczął faryzeusz Coutinho, wyrównał Kevin Mirallas, Wampir ponownie wyprowadził The Reds na prowadzenie, a chwilę później zaczarował oponentów, lecz Joe Allen oszalał i nie trafił setki. W przeciwieństwie do niego Lukaku w tamtych czasach trafiał całkiem regularnie, całe szczęście, że Daniel Sturridge się urodził i dał remis w tym meczu. Czarne chmury, które się zebrały nad zawodnikami Liverpoolu, po spotkaniu z Hull City przerodziły się w huragan siejący postrach. Martin Skrtel Najlepiej podsumował bardzo ciekawy występ swojej drużyny. Całe te perturbacje sprawiły, że Liverpool trochę odleciał od pierwszego miejsca, ale pamiętajcie, co powiedziałem wcześniej. Arsenal to Arsenal, więc i tak się zesrają. Kolejny mecz z Norwich i to jest ten pamiętny mecz z Norwich, w którym Luis Suarez, aka Vampir, siał spustoszenie niczym huragan Wilma na Florydzie. Urugwajczyk mógłby dmuchnąć na piłkę, a ta pewnie poleciałaby w okienko bramki, w międzyczasie zakładając jakieś trzy siatki oponentom. Z tego wszystkiego nawet Gerrard na chwilę zmienił się w Ibrahimowicza. W następnej serii gier The Reds kontynuowali swój radosny football, kibice się cieszyli, gracze West Hamu płakali, Suarez strzelał, wszystko się zgadzało. Wspaniała forma Liverpoolu została podkreślona zielonym zakreślaczem w spotkaniu przeciwko Tottenhamowi. Koguciki zostały zjedzone na swoim własnym stadionie. Może spotkanie wyglądałoby trochę inaczej, ale Paulinho dostał czerwoną kartkę. Tak, ten Paulinho, co grał w ŁKS-ie i Barcelonie. Koguciki grając w 11 wyglądali źle, ale grając w 10 wyglądali jak Gocha i Nikita na konferencji Clout MMA, czyli żałośnie. Arsenal przez 3 spotkania zdobył 4 punkty, więc czołówka niemal się zrównała. Cardiff przyjechało na Anfield w takich dość grobowych nastrojach. Dostali dwie bramki od Suareza, jedną od Sterlinga i koniec zabawy, powrót do domu. The Reds pierwszy raz od dłuższego czasu witają pierwsze miejsce, a po meczu z Manchesterem City powitali glebę i to głównie ze względu na swoją nieudolność. Kilka dni później na Stamford Bridge upadają po raz drugi, niczym Jezus. Martin Skrtel strzela, a potem razem z kolegami z obrony dają dupy dwukrotnie. Na szczęście w nowy rok jest mecz z Hull, czyli z takim zespołem do bicia i można trochę podratować morale i psychikę. Ostatnie wyniki spowodowały spadek na czwarte miejsce. A mecz, który teraz zobaczymy, jest jednym z najlepszych i najdziwniejszych w tym sezonie, bo kto jak kto, ale że Stoke zapewni widowisko z tyloma bramkami, to się nikt nie spodziewał. To spotkanie jest idealną definicją wesołej piłki ekipy Brendana Rodgersa. Nieważne ile stracimy, ważne, żeby strzelić jedną więcej. W kolejnej kolejce Everton i tym razem udało się zrobić to, co miało się udać w pierwszym meczu – wygrać. Nawet strzelili kilka bramek na zapas, jakby miał ktoś wątpliwości, czy im się należy wygrana, albo jakby jakiś Jasiek na Twitterze pisał, że na farcie. 7 punktów do pierwszego miejsca, 5 do Arsenalu i tak się składa, że to 5 stopnieje tylko do 2, bo kanonierzy zostaną brutalnie potraktowani. Na którymś odcinku mówiłem, że Arsenal przynajmniej raz w sezonie musi wygrać różnicą 4 bramek, no i musi też przegrać taką samą różnicą i ten mecz jest potwierdzeniem tej teorii. W 26. kolejce Liverpool podejmował Fulham. Niepomyślny początek ratuje Gerrard, posyłając podanie dotknięte palcem Bożym, a w końcówce faryzeusz Coutinho oraz widowiskowo nurkujący Sturridge ratują mecz.
Sezon zbliża się ku końcowi, emocji co niemiara. Również co niemiara bramek w meczu ze Swansea. Tyle, ile wesołych spotkań zapewnił Liverpool w tym sezonie, to głowa mała. Natomiast swoje głowy łabędzie nie schowały w piasek i zdołały doprowadzić do wyrównania. Wtedy Liverpool ponownie wyszedł na prowadzenie, goście dostali karnego, którego wykorzystali i wreszcie Henderson przy sporej pomocy bramkarza rozpalił tysiące gardeł, przechylając szale korzyści na stronę The Reds. Można powiedzieć, że prześlizgnęli się z tą wygraną. W następnej serii gier zawodnicy Liverpoolu stwierdzili, że nie ma co powodować stanów przedzawałowych u swoich fanów zawczasu, na to będzie lepszy moment, więc po prostu wygrali ze świętymi bez żadnych akcji z odrabianiem wyniku czy coś w tym stylu. 10 kolejek do końca, 4 punkty do pierwszego miejsca. 16 marca odbyła się bitwa o Anglię, w sensie nie ta bitwa, co walczyło Luftwaffe i Wielka Brytania, a taki mecz piłkarski. Gerrard mógł zdobyć hat-tricka z karnych, ale tego ostatniego nie trafił, jednak Wampir Gryzak dopilnował, aby spotkanie zakończyło się wynikiem 3-0. Na tym etapie sezonu każdy punkt waży tyle, co ego ludzi broniących swojej ulubionej partii politycznej. Kibice na stadionie kilkukrotnie doznali palpitacji serca podczas tego konkretnego starcia Cardiff i Liverpoolu. Całe szczęście, że od wyniku 2-2 było już tylko lepiej dla drużyny The Reds i ich kibice jeszcze przez kilka tygodni mogli żyć w złudzeniu, że wygranie Premier League jest realnie możliwe. Suarez z kolejnym hat-trickiem, a Martin Škrtel z dwoma golami. To środkowy obrońca jak coś. 32 kolejka i kolejny raz koguciki wykonują przysiad na słoik. Tym razem stracili jedną bramkę mniej względem poprzedniego meczu, więc można odnotować jakiś progres. Kto wie, może w takim tempie za kilka lat zdołają zremisować. Trzeba marzyć. The Reds zrównali się punktami z Manchesterem City, a West Ham skutecznie utrudnił życie oponentom. Całe szczęście, że koordynacja i myślenie u młotów nie są na najwyższym poziomie, bo mogłoby się to skończyć tragicznie. A tak to Liverpool dostał dwa karne w prezencie i, że tak powiem, ślizgiem na taśmę mecz wygrali. 74 punkty, jednak lepszy bilans bramkowy lokuje obywateli na miejscu pierwszym. Ale co z tego lepszego bilansu, jak w bezpośrednim pojedynku to drużyna z miasta Beatlesów okazuje się lepsza. Sterling oraz Whistle z obrony dają dwubramkową zaliczkę, którą The Reds marnują, ale wtedy faryzeusz Coutinho strzela i wprowadza Gerrarda w stan ekstazy. Po końcowym gwizdku Anglik powiedział w kółku, że mistrzostwo nie może im się wyślizgnąć z rąk. No, trochę niefortunnie powiedział. Liverpool ma wszystko w swoich rękach, 4 kolejki do końca, wystarczy robić to, co się robiło do tej pory. I to też zrobili w spotkaniu z Norwich. Wyszli na murawę z małymi problemami, ale wygrali. Uznajmy, że mieli wszystko pod kontrolą i kanarki wcale nie były blisko wyrównania w końcówce.
Trzy punkty przewagi, wszystko układa się idealnie i właśnie teraz następuje mały incydent poślizgowy z Chelsea. Stevie G zapomniał się i w kluczowym momencie zaczął rozciągać Achillesy, a aerodynamiczny Demba Ba wykorzystał to i zdobył bramkę. Cały zespół Liverpoolu rzucił się do odrabiania wyniku, dosłownie cały, bo przy kontrze The Blues bronił tylko Mignolet. Takim oto sposobem mamy taki sam wynik punktowy, ale Manchester City ma zdecydowanie lepszy bilans bramkowy. Sytuacja jest zła, ale tli się nadzieja, tylko trzeba wygrywać wszystkie mecze i może wtedy uda się odrobić te bramki, a może nawet obywatele się potkną i zgubią punkty. Z takim pozytywnym nastawieniem Liverpool wyszedł na Crystal Palace i jechali z nimi równo do spodu. Szybko zdobyli pierwszą bramkę, Sturridge dołożył drugą, Suarez trzecią, 3-0 i nastaje 79 minuta. 1-3, 2-3, 3-3. The Reds w 11 minut zesrali się przed kiblem tak śmierdząco, że po Europie przeszedł gaz niczym po erupcji wulkanu. Żądny krwi Suarez wiedział, że zrobił wszystko, co mógł, a to i tak było za mało. Tuż przed ostatnią kolejką w czerwonej części Liverpoolu wzrosła sprzedaż chusteczek. No, było po zabawie. Matematyczne szanse na mistrzostwo jeszcze były, ale okazało się to, czego każdy się spodziewał, czyli Manchester City nie będzie frajerem i nie wypuści mistrzostwa z rąk. I tak też Liverpool ostatni mecz wygrał, ale tytułu nie zdobył. Suarez i Sturridge byli najlepszymi strzelcami, a Gerrard był najlepszym asystentem, ale co z tego, jak mistrzostwo Premier League ślizgnęło mu przed oczami. Tymczasem ja ślizgającym krokiem się pożegnam, więc żegnam.